Czy kiedykolwiek najarany jak szpadel myślałeś sobie, ale bym obejrzał jakiś mocny film, taki soczysty, ale teraz to już takich nie ma, teraz to już takich nie robią. Kiedyś to kurwa było, teraz to nie ma. Więc z pomocą przychodzę ci ja. Poddam ci listę subiektywną oczywiście swoich 10 filmów, które ja bym chciał obejrzeć, będąc najaranym. Niektóre z nich faktycznie obejrzałem, będąc najaranym. Albo jeszcze lepiej, na kwasie albo na gałce muszkatołowej. Albo na DXM. Chuj wie, jak chcesz, byku. Numer 1 to jest Pod skórą. A ja kurwa, aj, jaki ten film ma klimat. O Boże. Zobaczysz, o czym mówię, jak tylko obejrzysz pierwsze 2 minuty. Jest taki creepy, że pamiętam, że za pierwszym razem, jak chciałem go obejrzeć mega najarany, to się przestraszyłem tego początku, bo się w chuj wczułem i się przestraszyłem i wyłączyłem. Dopiero później go obejrzałem. Jest to kobiecie, która poluje na samotnych mężczyzn i oni nie wiedzą, co kryje się za drzwiami jej domu. Więcej wam nie zdradzę. I to jest film z 2013 roku ze Scarlett Johansson. Numer 2. Bracia Grimsby. To po prostu kurwa trzeba obejrzeć. To jedna z takich komedii, na których śmiejesz się kurwa tak, że aż ci łzy lecą. Jak jesteś najarany, to tym bardziej. Numer 3. Vanilla Sky 2001. Tutaj nie bardzo mogę powiedzieć, o co w tym filmie chodzi, bo do końca aż nie wiadomo. Do samiutkiego kurwa końca nie wiadomo, o chuj chodzi. Ale jak już się dowiesz, to będzie takie wow, o kurwa, ty, ja pierdolę, ty, ale jazda, o kurwa, ty. Nie wiedziałem, kurwa. No i to jest właśnie w tym filmie takie zajebiste. Numer 4. Bunkier 2011. To był film, na którym pierwszy raz w życiu płakałem. I to nie tak, kurwa, że mi dwie łezki poleciały, bo nie wiem, Mustafa umarł, tylko kurwa ryczałem jak bóbr. Miałem wtedy 17 lat i jednocześnie byłem tak smutny i tak wkurwiony, że aż musiałem zapierdalać na worek bokserski i napierdalać, kurwa, aż sobie pozdzierałem kostki. Więc serio, warto. Jest mocny, kurwa, soczysty, psychologiczny. No, dobry jest po prostu, dobry, jebaniutki. Numer 5. Guns Akimbo 2019. To też jest komedia, bardziej komedia akcji, z Danielem Radcliffe'em, czyli tym gościem, który gra Harry'ego Potta. I no jest śmieszny, kurwa, co wam mogę powiedzieć. Jest zajebiście śmieszny, no polecam. Numer 6. Polowanie 2020 rok. Też to jest komedia akcji, jest zajebiście śmieszna. Jest to grupie miliarderów czy tam milionerów, którzy sobie wymyślili, że raz na jakiś czas będą urządzali sobie polowanie na niewinnych ludzi, tylko że żeby mogli się bronić, dadzą im broń. No i jest akcja. Jedna baba się wkurwia i robi rozpierduchę.
Numer 7. Thriller. Grawitacja. Uła, to oglądałem najarany. O Jezu, jaki to ma klimat. Uła, wykurwiste. Polecam w chuj. Numer 8. Pasażerowie, 2016. To jest film science fiction i jest po prostu piękny, jest bardzo estetyczny, jest bardzo przyjemny do oglądania. Naprawdę polecam. Numer 9. Kamienne Pięści, 2016. Jest to o bokserze, jak się pewnie mogliście domyśleć. Tylko że jest taki też trochę nie tylko motywujący, ale i psychologiczny. No, ma taki przekaz, taką kurwa, takie coś ma w sobie i chuj. No może dlatego, że moja ulubiona aktorka tam gra, ale chuj mi w dupę. Może dlatego ten film lubię. Numer 10 to Lustra. Ten film to jest kurwa jedyny horror, jakiego do tej pory bym się bał obejrzeć. Bo już jak dorosłem, to horrory w ogóle przestały mnie przerażać. Nawet najgorszy horror oglądam z palcem w dupie. Listonosza. Ale ten film, oj kurwa, bałbym się go obejrzeć. Naprawdę. Jest straszny. No jest straszny. Jako dziecko, jak go obejrzałem, to później przez, nie wiem, 2 miesiące bałem się patrzeć w lustro. I samemu chodzić do łazienki. Pojebane. No dobra, to było na tyle. Dzięki za słuchanie, mordy. Do następnego. Elo.